Live'a. Dobra. Um. Czekaj, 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 czekaj. Dobra. Nie ma co się... Gdzie już, już dziewiętnasta trzydzieści cztery. O dobra, pierwszy widz nareszcie. Pewnie nastka. Czy, co jest? Widać nowy event w stylu. Czekaj. Money, money, reindeer. Secret in the Fuse, Dragon in the Ring. Aha. Dobra. Co ja robię? No. Czemu jeden ten jeden widz się nie odzywa na czacie? Weź coś napisz. Bo coś... Za cicho tu. Za cicho tu. Dobra, nie odzywa się. Ojej. Dobra, wchodzę na mój serwer. Dajmy na... Dajmy na...
Dobra. Jesteśmy na moim serwie. Jest jeszcze Swaggy Bros? Jeszcze jest! Ja nie mogę, ale wolno. Zbieramy kaskę? Czy jeszcze nie czas na zbiory? Jeszcze nie czas na zbiory. To sobie mocnego sfuzował chyba. Chyba to tak, i chyba tak robimy. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy, czy my możemy sfuzować? Jakieś, nie wiem, jakieś słabe bym chciał. Dobra, czas na zbiory, trudno. No jedna osoba na czacie, czemu się nikt nie odzywa? Jedna osoba na live. Przynajmniej. Hello. Co by się dać? No Boże, jeszcze długa droga nas czeka. Ajajaj. Następny co jeden quarter. Super! Ogólnie dropnąłem o tego. Za jeden procent. Jestem bardzo blisko do tego, tego bym tak bardzo chciał. Co to za... No. No dobra, się przestraszyłem, że secretów Lucky Blocków nie ma. Dobra, no i to tyle w sumie. Z tych nowości. Czekaj, przeczytam tobie. Przeczytam osobom na live, jaki jest następny update w stylu. Gingerbread Town. New Gingerbread Town event. This event will be added as one of the hourly Christmas events. Ride Santa's sleigh around the map and collect ca- candy canes around the sky. Small chance of money money reindeer spawning. New O P Secrets in, New O P Secret in the future. Fuse Machine. Dragon Gingerini. cztery New Base Skins. Strawberry Base. Meow Base. Christmas Base i Gingerbread Base. O Boże.
Co jest? Ja nie mogę. Meowl Base. Co to jest? Oj. A, bo jest nowy leak pewnie na Discordzie. Skibidi Leaks. Okay. O Boże, teraz mi wrap-upy będą pokazywać na tym Discordzie. O dobra, i dobrze. Everyone, by the way, O Gs give you a base skin. The channel name is revealed Skibidi Leaks. Aha. Czyli będzie Skibidi Toilet w grze? Super. Stro. Będzie privat za darmo. Tylko że kiedy sami na short się wbije pięćdziesiąt chłopie koła lajków. To pozdro szczerze dla niego. No teraz kogoś zaproszę z znajomych, może przyjdzie, tylko jeszcze nie zeskuję. Dobra. O Boże, no to jest P S. Uuu, to, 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 purpur. Posiada pieniądze. Dobra. Taka było. Nikogo nie ma na. Coś za dziwne, szczerze. Server hop zrobię, tylko że muszę się przelogować. Bo wy chyba nie zobaczycie, jak się loguje. Podaj mnie X D. O.
Zobaczcie to. Bam! Balerina, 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 balerina. Jestem chłopie na hype od I'm hype. Hype right now. No ale kupa. Full server grieferów. Co mnie to wkurza, sam jestem grieferem. <laughs> Nie wiem, sam jestem grieferem. Yep.
Giftini Spiderini.
Joink. No, po co ja to robię? Joink. Ginger Globo. Brother, bro, Broma Ginger Globo. No już mam w indeksie. Twojego indeksu Ginger Globo mam w indeksie. Stro... Wiecie, go jest strawberry. O, tak jest.
Ballerina Peppermintina.
Ona się przestraszy chyba. No jest, no już leci.
Cacto Hippopotamo. Fluriflura.
Ballerina. Sono team do spawn. Leave, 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 leave. Dobra. No. Wyjdź. Wyjdź z bazy, ok.
Glorbo Fruttodrillo.
Ja. Nic nie mam takiego.
La vacca Saturno Saturnita.
No co za niebo?
La vacca Saturno Saturnita.
No co za...
La vacca Saturno Saturnita.
No możesz zagrać, no ale nie dołączaj do mnie lepiej. Na razie.
La vacca Saturno Saturnita.
Bo jestem na publiku. Dobra, nie ma sensu się bić jakoś lawaka, Saturno, Saturnita. Dobra, nareszcie osoba na live'ie przynajmniej jest, bo tyle gram bez osób na live'ie, więc to się nie ma sensu tego live'a w ogóle prowadzić. Ale dobra, no możesz zagrać, no ale też, że teraz? Ojej. Balerina, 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 tum, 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 tum. To wejść na twój, no możesz wejść już. Poczekaj. Dla beki sobie coś. O. Giraffa Celeste. Czy Tralalero, jako najlepszy.
Tralalelo tralala.
No już, dobrze. To czekaj. Muszę się przelogować. Pita, pita, ko, pito, pita, ko. Co jest już trzech widzów nagle? Złe pasy. Siema. O, kolega do mnie dzwoni. No halo.
Halo?
No.
O, cześć.
Cześć.
Robisz live'a?
No robię, robię.
O, fajnie. A o czym?
Nie, ma Robloxie.
Znaczy ja, ja, ja nie mogę wbić, bo ten. Mam kontrolę.
Na czym?
No, no, czekaj, zaraz przyjdę.
Dobra. Do... A nie, nie jesteś na moim serwie.
Ej, mogę komputer.
No to dobra, no to weź.
Ale fajnie. Dobra. Już czekaj, muszę tylko wziąć.
Czemu tu tam jest miał? Nie wiem. Szczerze nie wiem. To czekaj, Ania.
Co jest? Czekaj.
Co?
A. Nie, nieważne, bo u mnie... Myślałam, że patyczek się wykluł. A to, to była gałązka.
Tak w ogóle, Dawid, widziałeś nowy event w stylu?
Nie. A będzie jakiś?
Będą cztery... No będą cztery nowe bazy, chłopie.
Co będzie?
Cztery nowe bazy.
Cztery?
No.
Yo.
Dobra, da...
A nie.
No Ania, nie jesteś na moim serwie.
Ej, a nie jest na live w ogóle?
Jest. Już, a, a w tym już dwie są w grze, Dawid.
Co?
Aha, nie możesz do mnie dołączyć, no bo cię nie mam chyba tutaj. A, a, w, a w tym jest... Y, dwie te bazy są już w grze. Czekaj, Ania. O, jesteś. No nie możesz do mnie dołączyć, no w ogóle. Jak ty kurde, o.
Podoba mi się Roblox.
Ok. Bo, bo właśnie się dowiedziałem, że Ania ma tego samego rebirfa co ja.
Co? Serio? A no tak, ona miała przecież kasę na to.
Ja mam z megafonem. I nie, ja, ja, nie, sorry, ja mam... Nie, to ja mam chyba, czekaj. Nie, ja mam wyższy, sorry. Czemu ono nie jest... Uuu. Ej, bo Ania ma gold Chicleteira.
Co?
Ania ma, no Ania ma gold Chicleteira.
Serio?
Może ci dać do indeks. Bo ja już mam.
Wow, ale skin.
Esoksekol.
Ej, ty na, na prywacie jesteś?
No, na Ani.
Esox Secola.
Kradnę jej dla beki, chłopie, Esoksekola.
Ej, szkoda, że nie mam Mixtairy.
Dobra.
Jezu, czemu mi się tak długo ładuje? O, dobra.
Dobra.
Znasz jakieś kody ten? Do, do sub?
Nie, ale te kody to, to są tylko do kody do tego Festive six seven, chyba że wpiszę. Kody do sub.
Czemu mam w ogóle po polsku, yo. O, już nie. To dobrze.
Codes for sub. No co ty robisz?
Lol. Czekaj.
I Santa Fuse jest gówniany.
Czekaj.
Wiesz, jaki był najlepszy według mnie Fuse?
No.
Ten, z, ten Halloweenowy. To był taki
No. No nie, chłopie, od następnego update'u on doda jakiegoś Ginger Dragon do Fuse'a.
No, widziałem.
Trzy nowe kody? Są. W stylu jakiś film. Dobra, oglądam ten film. Dobra, dawaj, nie, nie japuj, tylko pokazuj. Dobra, nie gadaj tyle, wiem, o co chodzi w tych kodach. Lol. A weź dołącz na alcie, nie widziałem dawno co... Gdzie ty masz w ogóle to? No dobra, no po prostu dołącz na alcie. Dobra.
Co? A, słuchawki? No.
No co ja nie mogę, ale on gada. Co wy robicie? Czemu wy się bijecie?
Nie, nic.
No nyk.
No wiem, no.
Ale on gada ciągle, Jezu, on nie w ogóle nie...
No.
Czekaj. Sens tam. Nie, to nie jest sens. Jakiś Arab. No co robisz?
Nie, wypożyczyłem.
Dobra, już pokazuję kody. Co on pisze? Ja nie mogę, co on robi. No pokazuj te kody, a nie szukasz czegoś po sklepie, kurde.
Kto?
Jakiś ziomek, ja oglądam jakiegoś ziomka z tymi kodami. Po prostu klika, pokazuj.
A, wiem, znam chyba go.
No, no kto mi ciągle styluje?
Dosłownie on tak japuje.
Nie, to jest inny jakiś...
Ja chyba wiem, o kogo ci chodzi.
Jak on, on, on nagrywa na swoim... Co ty robisz? On, on na... To ty, kurde. Stop.
Pirunita i Bicicleta.
Pokazują, on chłop sobie chodzi po mapie i nic nie robi, nawet nie pokazuje tych... Sobie styluje Nubini Pizzaninion.
No wiem właśnie. Ja chyba wiem, o, o kogo ci chodzi.
Co ty robisz?
Ej, co? Czemu nie wziąłem tego?
E, e, e.
To jest ale scam. Nie, mój komputer ledwo sipie. Ja wychodzę.
Czemu?
Ja już oddałem.
Czekaj.
A, nie wiedziałem. Kurde.
No nareszcie.
Ale...
First code. Dobra, wow. Ale working. Bardzo interesujące. First code. P S I V six.
Zamkniesz? Linki.
Christ, Christmas.
Dobra, gram w dashboard. Lol.
Christmas chyba. No kurde. Christmas. No jak to? Dobra, nie, ten ziomek to jest jakiś Arab i nawet nie umie. La Ginger Secure. Dobra. Czekaj, ja e, piszę do Ani.
Co jest?
Ja. Go. O. O. Spota. Do in. No po co ona mi to kradnie? Ja jej zaraz coś ukradnę. Oki.
Ja chyba kradnę na publikach.
Dawaj.
Trochę się boję.
Czemu?
Bo make it better.
A, tak.
Ty grasz w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy?
Nie.
A, okej. Ja też.
Halo.
Co ty robisz?
Piszę do Ani. Na czacie, bo... O, dobra.
Bo chce mi dać tego hotspota.
Pot hotspot.
Dobra, ej, yo! Nie, jednak nie sypię.
Dobra, kończę chyba tego live'a, bo to nie ma sensu.
Wow! O kurde. Coś... Co było?
Dobra, to pozdro.
Ej, spoko baza.